Siema, dzisiaj spróbujemy naprawić usterkę, która dręczy mojego Golfa. Mianowicie podczas jazdy są jakieś takie dźwiękowe wibracje, tak bym to nazwał. Podejrzewam któreś z łożysk z przodu, tak więc dzisiaj będziemy wymieniać lewy przód. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zdjąłem zacisk, podwiesiłem go sobie tutaj, wyjąłem klocki, no i odkręcam jarzmo. Okej. No tak wygląda jarzmo. Trochę sobie je może jeszcze przeczyszczę, jak już je mam wyciągnięte. Teraz zabieramy się za demontaż tarczy hamulcowej, no bo mamy już wszystko na wierzchu. Bierzemy Torxa trzydzieści. Torx trzydzieści? trzydzieści. Pukniemy sobie trochę, co by po pierwsze głębiej weszło, a po drugie, żeby udało się ją odkręcić. O, będzie trzeba przytrzymać pewnie tarcz. Poszła. Poszła, poszła, poszła. I zeszło. No i tak to wygląda. Nie czuję tu jakoś specjalnie luzu na tym. Ta stara śruba puściło. Też puściło. A trzecia jest tutaj. Odsuniemy sobie to trochę na bok. I teraz ta półoś powinna nam tu wyjść. Półoś nam wyszła. Tu ją sobie odłożymy. Coś tam chrobocze. Postaram się przyłożyć mikrofon bliżej i wam pokazać. Nie wiem, czy to będzie to, czy to nie będzie to. Słuchajcie. Coś tam słychać.
Odkręcamy sobie teraz te trzy śruby od piasty. Powiem Wam, ciężko je było wykręcić, no ale udało się. Tu jest jedna, tamtą wykręciłem i tutaj druga jest do góry. Delikatnie opukamy. No nie jest tak łatwo wyciągnąć. Założyłem sobie tarczę hamulcową, dokręciłem śrubami przez takie duże nakrętki. No i w ten sposób postaram się ją wyjąć. Jak widzicie, coś tam idzie. O! Mamy tą dziwkę. Zakładamy nową piastę. Zobaczymy, jak ona tu podpasuje. Czy wejdzie bez problemu. Wchodzi bardzo dobrze. Wymiana piasty z lewej strony po stronie kierowcy nic nie dała. Nadal mamy ten dźwięk, taki, taka pulsująca wibracja, chociaż to nie jest wibracja, bo nie ma żadnych drgań na zawieszeniu, to po prostu jest taki dźwięk, taki pulsujący. No. Będziemy teraz robić tą drugą stronę, no i zobaczymy, mam nadzieję, że po wymianie tej piasty z prawej strony zniknie ten dźwięk, no bo jak nie zniknie, to naprawdę nie mam pojęcia, co to może być. Może skrzynia biegów, coś w skrzyni, jakieś łożysko, trudno mi powiedzieć, ale jestem oczywiście dobrej myśli, tak więc zabieram się dzisiaj za wymianę prawego, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No to co, mamy nową piastę. Co ona tu jakaś taka przegrzana, fioletowa? Dziwna. Widać to? Widać chyba tutaj. Wszystko jest wyczyszczone, więc musi wejść i pasować. siedemdziesiąt niutonometrów plus dziewięćdziesiąt stopni, tak więc ustawiam sobie na kluczu siedemdziesiąt newtonów.
Dobra. A tu nie ma ruchu, kurwa. Wow. Dobra. Jest pierdolone, kurwa. dziewięćdziesiąt stopni, kurwa. O. Siedzi od razu wahacz, cyk. Idealnie do samego końca. No to zakładamy teraz jarzmo. No i teraz klucz dynamometryczny i dwieście niutonometrów. Dobra. Poszło dwieście. I wahacz, tutaj różne informacje na temat dokręcania wahacza znalazłem. Jedna z nich to czterdzieści niutonometrów i czterdzieści pięć stopni. Z kolei gdzieś na jakimś innym materiale widziałem dziewięćdziesiąt albo sto nawet, sto chyba niutonometrów. Ktoś inny z kolei na sześćdziesiąt pięć dokręcał. Natomiast ja go dokręcę na równo dziewięćdziesiąt niutonometrów. Te wszystkie trzy śruby i myślę, że będzie ok. dziewięćdziesiąt. Drugą rękę. I tu też mamy dziewięćdziesiąt. Zacisk już mamy. I dokręcamy katalogowo trzydzieści pięć niutonometrów. I ja dokręcam pięć niutonometrów więcej. Dobra. I to samo tu na dole. Ok. A chodź tu latareczko, bo tylko świecisz, kurde, w te dwieście niutonometrów na kluczu. I dokręcamy. Jest dwieście. Robimy sobie tutaj kreseczkę i sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt stopni. I lecimy. Prawie dziewięćdziesiąt. I jest sto osiemdziesiąt. No to dokręcamy teraz koła na sto dwadzieścia pięć. Dokręcam.
I jedziemy zobaczyć, czy pomogło, czy nie pomogło. No to słuchajcie, chwila prawdy. Sprawdzamy, czy wymiana prawego łożyska coś dała. Za chwileczkę rozpędzę się do około sześćdziesięciu siedmiu na godzinę, bo przy tej prędkości właśnie było słychać to huczenie. Jak widzicie, mam sześćdziesiąt siedem. Jest totalna cisza. Nie ma nic. Dzięki za uwagę. Na razie, cześć.